Rozdział 10. Tegoż dnia wieczorem w piętrowym domu, którego jedna strona wychodziła na ulicę, gdzie mieszkał Obłomow, druga zaś na wybrzeże, w jednym z pokojów na piętrze siedzieli Iwan Matwiejewicz i Tarantiew. Był to tak zwany zakład, przed którego drzwiami stały zawsze ze dwie lub trzy puste dorożki. Dorożkarze zaś siedzieli na parterze ze spodeczkami w ręku. Piętro przeznaczone było dla panów z Wyborskiego Przedmieścia. Przed Iwanem Matwiejewiczem i Tarantiewem stała herbata i butelka rumu. Najczystszy jamajski, rzekł Iwan Matwiejewicz, drżącą ręką nalewając sobie rumu do szklanki. Nie wzgardź, kumie, poczęstunkiem. Przyznaj, że jest za co poczęstować, odpowiedział Tarantiew. Dom zgniłby, a takiego lokatora by się nie doczekał. Prawda, prawda, wtrącił Iwan Matwiejewicz, a jeżeli sprawa nasza dojdzie do skutku i Zatierty pojedzie na wieś, dostaniesz swoje. Aleś skąpy, kumie, trzeba się z tobą targować, mówił Tarantiew. 50 rubli za takiego lokatora. Boję się, straszy, że się wyprowadzi, zauważył Iwan Matwiejewicz. Ach, ty spryciarz z ciebie, gdzież on się wyprowadzi? Nie wypędzisz go teraz. A z weselem co? Żeni się, mówią. Tarantiew roześmiał się. On się żeni. Chcesz pójść o zakład, że się nie ożeni? Odparł. Jemu przecie Zachar spać nawet pomaga i taki miałby się ożenić? Dotąd ja byłem jego dobroczyńcą. Beze mnie przecie, bracie, ty mój z głodu by umarł albo do więzienia trafił. Przyjdą z dozoru, gospodarz domu czegoś zażąda, on ani w ząb, wszystko ja, nic nie rozumie. Rzeczywiście nic, w sądzie powiatowym mówi, nie wiem, co się robi, w departamencie także, jakich ma chłopów, nie wie, co za głowa, śmiech mnie brał po prostu. A umowę, umowę, jaką to myśmy zawarli, pysznił się Tarantiew. Majster z ciebie, bracie, od pisaniny, Iwanie Matwiejewiczu, jak Boga kocham, majster. Przypomina się nieboszczyk ojciec. I ja byłem do tego pierwszy, alem odwykł. Bóg widzi, odwykł. Siądę tylko, łzami zaraz z oczu cieknie. Nie czytając podpisał, a tam i ogrody, i stajnie, i spichrze. Tak, kumie, póki na Rusi nie brak jeszcze bałwanów, którzy podpisują papiery nie czytając, można jakoś żyć, bo źle się teraz zrobiło, choć głową bij o ścianę. Nie to, co się słyszy od starych. Za 25 lat służby cóżem to za kapitał zebrał.
Tyle, że żyć można na Wyborskim Przedmieściu, nosa nie pokazując na świat Boży, kęs chleba będzie nie zgorszy, nie skarżę się, na życie starczy, ale żeby tak mieszkania na Litiejnej, dywany, żeby się ożenić bogato i dzieci na dygnitarzy wykierować, minęły te czasy. I gęba, słyszysz, nie taka jak trzeba i palce, widzisz, czerwone, po cóż wódkę pijesz? A jakże jej nie pić, spróbuj. Od lokaja gorszy, mówią, dziś i lokaj takich butów nie nosi i koszulę co dzień zmienia. Wychowanie już inne. Młokosy teraz górą, krygują się, czytają i gadają po francusku. Ale o robocie nie mają pojęcia, dodał Tarantiew. Nie, bracie, mają pojęcie, robota dziś inna, każdy chce jak najprościej, wciąż nam psują. Tak pisać nie trzeba, to zbyteczna korespondencja, strata czasu, można prędzej, paskudzą. Ale umowa podpisana, nie spaskudziliśmy, powiedział Tarantiew. To już oczywiście święte, wypijmy, kumie. Niech no pośle zatiertego do obłomówki. Już ten tam wypompuje coś niecoś, resztę niech tam sobie biorą spadkobiercy. A niech biorą, dodał Tarantiew. Co on tam ma za spadkobierców? Cioteczno, cioteczni, dziesiąta woda po kisielu. Boję się tylko tego ślubu, rzekł Iwan Matwiejewicz. Nie bój się, mówię ci, zapamiętaj moje słowo. Ejże, trącił wesoło Iwan Matwiejewicz, a on przecie na moją siostrę zerka, dodał szeptem. Nie może być, rzekł zdumiony Tarantiew. Milcz tylko, jak Boga kocham, tak. No, bracie, dziwił się Tarantiew, ledwie przychodząc do siebie. Mnie by się to nie marzyło i we śnie. No, a ona co? Co ona? Znasz ją, od co? Zastukał pięścią w stół. Czy to ona potrafi zadbać o korzyść dla siebie? Krowa, prawdziwa krowa. Uderz ją czy obejmij, uśmiecha się zawsze jak koń do owsa. Inna by, oj, oj. Ale ja mam na to oko, rozumiesz, czym to pachnie.